Rodzina, przyjaciele, przedstawiciele władz miasta pożegnali świętej pamięci Ludwika Bogacza, jednego z ostatnich członków młodzieżowej organizacji antykomunistycznej. Kombatant zmarł w wieku 90 lat. Ludwik Bogacz urodził się w 1930 roku w Ocicach. Był młodszym bratem legendarnego żołnierza Armii Krajowej, członka organizacji Wolność i Niezawisłość Kazimierza Bogacza, pseudonim Bławat. Będąc uczniem ostatniej klasy Państwowego Gimnazjum i Liceum imienia hetmana Jana Tarnowskiego, wstąpił do Młodzieżowego Ruchu Oporu. Za tą działalność zapłacił wysoką cenę. Pod koniec 1949 roku został aresztowany w wyniku zdrady, jaka zaszła w szeregach organizacji. W 1950 roku podczas procesu pokazowego w Tarnobrzegu został skazany na 2 lata więzienia. Po odbyciu kary został wcielony do szeregu żołnierzy górników. Do 1956 roku był ciągle inwigilowany. Na wieczną wartę Ludwik Bogacz odszedł 30 listopada. W ostatniej drodze towarzyszyli mu najbliżsi, rodzina, przyjaciele, a także przedstawiciele władz Tarnobrzega. Msza żałobna została odprawiona w klasztorze ojców dominikanów.
Świętej pamięci Ludwik kilka razy mógł stracić życie w takich bardzo niesprzyjających okolicznościach, jako jeszcze właściwie dziecko podczas II wojny światowej, kiedy przemycał bibułę, mógł zostać aresztowany, rozstrzelany. Później zaraz po wojnie, kiedy brał udział w organizacji, która miała wyzwolić Polskę spod komunizmu. Proszę zobaczcie, jest kilka takich rzeczy, które pokazują, że choć można było pomyśleć, że przecież inaczej mógł umrzeć, to jakoś właśnie one nieustannie pokazywało, jak ten los Jezusa Chrystusa, który chciał naśladować, w jego życiu się realizował. Świętej pamięci Ludwik umarł z powodu COVID-a. Umarł nie w swoim mieście, umarł w Jarosławiu, nie mogąc się pożegnać ze swoimi bliskimi.
Dalsze uroczystości pogrzebowe miały miejsce na cmentarzu w Tarnobrzegu Miechocinie, gdzie została przewieziona urna z prochami zmarłego. Tu padły ostatnie słowa pożegnania i podziękowania.
Myślę, że powinniśmy zapamiętać pana Ludwika jako dobrego, uczciwego człowieka. Z taką opinią spotykałem się na każdym kroku. W mojej pamięci i w pamięci Tarnobrzeżan to zostanie jako ten dobry, uczciwy, uśmiechnięty człowiek, który przeszedł tak tragiczną swą historię, a mimo to potrafił pomagać innym. Panie Ludwiku, Myślę, że w imieniu wszystkich Tarnobrzeżan mogę podziękować za Pana życie, za to, co Pan dał nam, zwykłym ludziom. Miał Pan Tarnobrzeg zawsze w swym sercu. Niechaj ten Tarnobrzeg towarzyszył Panu i po tamtej stronie.
O tym, jak dobrym i skromnym człowiekiem był świętej pamięci Ludwik Bogacz, mówiła również reprezentantka Cechu Rzemieślników i Przedsiębiorców w Tarnobrzegu, którym kombatant kiedyś zarządzał.
Przez ponad 25 lat jako kierownik cechu dał się poznać jako solidny, kompetentny pracodawca dbający o prawidłowe działanie biura, pracujących w nim pracowników i ich rodzin. Cieszył się powszechnym szacunkiem wśród członków rzemiosła, służył radą i pomocą. Znajomi, koleżanki i koledzy i przyjaciele zachowają Ciebie w pamięci. Niech miłosierny Bóg przyjmie Cię do swej wieczności. Odpoczywaj w pokoju.